Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Łukasz Harry Charzewski, jesteśmy na gali fen trzydzieści osiem. Nie widzieliśmy, o czym tak dokładnie w studio rozmawiałeś i jaka jest twoja przyszłość w organizacji Fight Exclusive Night, bo jak pamiętamy, twój ostatni występ działo się trochę, co?
Witam serdecznie. No, tak jak mówię, jestem tutaj zaproszony, bo kolejna gala się zbliża. Schodzę do kategorii piórkowej i to też jest dla mnie takie jakby wyzwanie i mam nadzieję, że ten limit osiągnę.
Nie boi...
Skąd taka decyzja?
Znaczy to decyzja sztabu, no bo nie ukrywam, nie jestem za wysokim zawodnikiem, nie ważę na co dzień bardzo dużo, ważę około siedemdziesięciu siedmiu do siedemdziesięciu sześciu kilogramów, więc myślę, że ten limit spokojnie e, osiągnę. No jak wiadomo, no w kategorii niżej będzie mi troszeczkę chyba lżej.
Czy podjąłeś już w, w związku z tym kroki, żeby do tych y, mniej kilogramów do, dobić, zbić?
Na razie odstawiłem słodycze Coca-Cola, ale nie, tak naprawdę już jestem na, na diecie takiej nie tyle co ścisłej, ale po prostu u mnie jest ten problem, że ja po prostu jem słodycze i jak po prostu odstawiam słodycze właśnie, to troszeczkę mi ta waga leci, no ale wiadomo, już ten proces się zaczął.
Czwartek niedługo.
No, dokładnie.
Jakie są przewidywania co do rywali, tak? W kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów? Kogo ewentualnie organizacja ci już zaproponowała lub zaproponuje? Spodziewasz się kogoś?
Nie spodziewam się, jeszcze federacja działa w tym kierunku, ja sam nie wiem, ja ogólnie, mi to jest obojętne, sam wiesz, jakim jestem zawodnikiem, jest mi to obojętne, z kim trzeba będzie się mierzyć, to się będę mierzył.
Jak twoja forma fizyczna, bo jak spotkałem cię ostatnim razem, to byłeś gdzieś w trakcie obozu przygotowawczego, natomiast jak w tej chwili twoja forma, co w ogóle się poprawiło w twoim warsztacie?
Przede wszystkim jestem, jestem zdrowy i to jest najważniejsze, bo ten rok, ten wcześniejszy rok był dla mnie, dla mnie troszeczkę fatalny, bo ten obojczyk mi się nie chciał goić, ja go troszeczkę, że tak powiem, brzydko rozpieprzyłem, bo w trakcie przygotowań do Lapilusa, o czym wcześniej rozmawialiśmy kiedyś, co byłeś na tej gali, to, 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 to ta gala się nie od-, znaczy ta walka się nie odbyła, to w, był okres przygotowawczy, ja y, doszło do tej kontuzji, ja ją powielałem, cały czas trenowałem, bo chciałem po prostu zawalczyć. No i na, jak na, na szczęście jest wszystko teraz zagojone i myślę, że będzie, że będziemy dobrej myśli.
A jak twoje nastawienie mentalne? Czy jesteś już głodny występów w klatce?
Powiem szczerze, że bardzo, bardzo. Jak przy-, wszedłem tutaj na salę, to po prostu wiadomo, jest ta adrenalina, ten, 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 tak dokładnie ta atmosfera i, i już mi tego pomału brakuje.
W tej chwili gdzieś tutaj padła zapowiedź pojedynku, pojedynku Osipiana z z Kacprem Formelą. Jak w tej chwili ty się sytuujesz tutaj w stosunku do tej walki, bo to będzie ta kategoria wagowa.
No tak, no podejrzewam, że jak, jak jeżeli Kasper wygra, czy tam ten Osipian wygra walkę, będą mieli pasy, ja wygram tą swoją walkę, no to podejrzewam, że później gdzieś tam się spotkamy, no ale tak jak mówię, nie wybiegamy za bardzo w przód, no zobaczymy, jak ja teraz walczę w tym catchweighcie, jak będę się czuł na te sześćdziesiąt osiem kilo, bo, bo, bo nie ukrywam, w gimnazjum ostatnio tyle, tyle ważyłem i jeżeli będę się dobrze w miarę czuł na sześćdziesiąt osiem, no to spróbuję ten limit i walkę o pas, żeby ten limit osiągnąć, żeby była ta walka o pas.
A z czyjej strony wyszła propozycja tego catchweightu?
Z mojego, z mojego, bo po prostu jestem po przerwie i porozmawiałem z, z prezesami, mówię, słuchajcie, wiadomo, zrobiłem tak naprawdę jedenaście, trzynaście, jedenaście czy dwanaście walk w, w kategorii siedemdziesiąt kilo, nigdy nie walczyłem w kategorii piórkowej, chciałem, żeby mi dali po prostu, no tak jak mówię, dali mi się sprawdzić, dokładnie, to jest dwa kilo, ale to jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o, o mnie.
Niby dużo, niby mało, te dwa kilo. Jasne.
Zakładasz sobie coś takiego, że no, próba podjęta, zobaczysz, jak to wszystko będzie wyglądało, ewentualnie powrót do innej kategorii wagowej, myślisz o tym?
Tak, oczywiście, jeżeli moje zdrowie na to nie pozwoli, jeżeli będę się czuł źle, tutaj nie chodzi już o pieniądze, e, bo po prostu <laughs> mówię szczerze, rodzina by mnie też zatłukła, jak ja bym, nie daj Boże, gdzieś tam zemdlał, czy, czy źle by to się potoczyło, różne są sytuacje w życiu, jeżeli będzie naprawdę źle, to sobie odpuszczam e, i wrócę do tej kategorii lekkiej.
Czy w związku z tym będziesz na co dzień bardziej pilnował swojej diety i docelowo na co dzień chcesz ważyć mniej?
Tak, już tak jak mówię, no, są podjęte te kroki, e, trzymam dietę i mam nadzieję, że ta waga mi się utrzyma. Tak jak mówię, na co dzień nie ważyłem du- dużo maksymalnie, to już było maksimum, jak ważyłem siedemdziesiąt osiem kilo. Tak jak mówię, będę trzymał tą dietę, zejdę sobie na spokojnie jeszcze te parę kilogramów i myślę, że ten limit osiągnę.
Mówisz o tym głodzie walki, to tak, no wiadomo, brakuje klatki, brakuje tego wszystkiego. No i chyba też trochę to jest tak, że wy, zawodnicy, macie coś takiego, że no, ta kwestia chęć sprawdzenia się, wzięcia tej walki, to wszystko też zdecyduje, że gdzieś tam te emocje i motywacja jest dużo większa.
Mogę być szczery, ja tak naprawdę żyję z tego. Dla mnie walka to jest zastrzyk pieniędzy, ja po prostu żyję z tego, to jest, to jest mój sposób na, na życie i tutaj nie będę nic ukrywał. Ja, to nie jest nic przyjemnego wyjść i dostać w buzię, bo tam naprawdę walczymy ze sobą i, i z przeciwnikiem, a przede wszystkim ze sobą, bo jest maksymalne zmęczenie, są ciosy i to wszystko człowiek odczuwa. Tak jak mówię, to jest dla mnie zastrzyk, zastrzyk jakiś tam finansowy i tyle. Nic przyjemnego, jeżeli ktoś mówi, że lubi się bić, to mi się wydaje, że troszeczkę jest, może nie tyle co kłamstwa, ale tak jak mówię, nic przyjemnego, ja to robię dla pieniędzy.
Ale na pewno lubisz trenować.
No tak, uwielbiam. No, trenuję już dwadzieścia lat i po prostu nie wyobrażam sobie dnia bez treningu. Jestem po prostu wariatem, jeżeli chodzi o trenowanie. Jutro jest na przykład niedziela, gdzie miałem gdzie mam odpoczywać, a ja już się zastanawiam, czy gdzieś sobie nie pójść i, i coś się nie poruszać.
Czy ty w takim razie rozpocząłeś już przygotowania do następnej walki?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Mhm. Na jakim etapie jesteś?
Znaczy jestem na etapie taki ty-, typowo zadaniówek, wiadomo, kondycja, zbijanie wagi i później do tego dojdą ten, ten najcięższy etap, czyli etap sparingowy. Mam nadzieję, że tam się obejdzie bez obrażeń i widzimy się na następnym fenie.
Kto będzie twoim docelowym sparring partnerem teraz do następnej walki?
Yy, Jacek Murański, no żartuję oczywiście sobie, żartuję sobie, pozdrawiam pana Jacka, pozdrawiam pana Jacka, nie, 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 u nas nie, nie, u nas nigdy nie było jakichś tam, jakichś tam zgrzytów, my tam z panem Jackiem mieliśmy jakieś tam chwilę.
Żeście ułożyli sobie relacje, partnerzy? Ale ten sweep, ten sweep pana Jacka gdzieś tam widziałeś, nie? Robił, robił z tobą.
No, no chciałem go zrobić na, na, na wcześniejszym, na wcześniejszym fenie, ale, ale no nie doszło do mojej walki. Ale tak jak mówię, jest Damian Janikowski, jest Kasper Koziorzębski, jest wiele innych chłopaków. Jeżeli chodzi o sparring partnerów, to naprawdę nie brakuje. No i oczywiście będę gdzieś wyjeżdżał.
To, żeby zakończyć, yy, rodzina chyba zadowolona, że będziesz mniej jadł, bo szalejąca inflacja i drożyzna.
Festyn niedługo będzie, bo ja ogólnie pochodzę z wioski, to tam festyn już urządzają, że, że, że ten... Nie, oczywiście żartuję, no. Czyli
No my też.
To ile słodyczów, słodyczy w tygodniu teraz będziesz mógł sobie pozwolić?
W ogóle, w ogóle nic nie mogę.
No to tak jak ja.
Mam czasami tak, że po prostu mi się chce tego cukru, to delikatnie gdzieś tam do, do kawy sobie posypię, ale mam kategoryczny zakaz.
Może jakiś fit, desery.
Tak, oczywiście, dokładnie.
Może żona, <laughs> dziewczyna.
Dużo owocków, dziewczyna, tak.
To co, dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Tak,
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
dziękujemy. Do zobaczenia.